I mamy troszkę problem. Już Wam pokazuję. Bagażnik taki. A to musimy zabrać, słuchajcie. No i chciałbym jeszcze od razu na wstępie wrócić do tematu naszego movera, który się zepsuł, P jeden, który nie dojeżdżał do koła. No i w końcu nadeszła ta chwila. Spakowani. Ruszamy. Ania już zamyka chałupę. No i jesteśmy na stacji, tankujemy. Paliwo pięć dziewiętnaście, można tankować.
Wyjeżdżamy na kemping Park Mazury.
<laughs> O, zobacz.
<laughs> Dobrze, że wyjęliśmy kamerę, ale jazda.
Cześć, dzień dobry, witajcie. Właśnie się pakujemy i ruszamy na nasz zlot na Mazurach. I mamy troszkę problem. Już Wam pokazuję. Bagażnik taki. A to musimy zabrać, słuchajcie. <clears throat> Przyczepa już jest zapakowana, jak się dało. Ale musimy jeszcze te rzeczy pomieścić. Nie chcemy, żeby ta przyczepa była załadowana tak bardzo mocno. Pakujemy, ile się da. Zobaczymy, ile nam wejdzie. Także przygotowania pełną parą. Dzisiaj mamy wtorek, jutro jest środa. Jutro rano chcemy ruszyć, żeby już być na Mazurach i zacząć wszystko przygotowywać i tak naprawdę czekać na Was, na Was przyjazd i być gotowym już na Wasze przybycie. Także do roboty, póki co.
Tada! Boże, mi się nie chce pakować. Mi się chce jechać, ja już chciała tam być, ale nie chcę, nie...
Jeźdź i,
No fajnie się pakować, ale jak się ma wolne. A jest godzina dwudziesta, my się zabieramy za pakowanie, ale musimy to dzisiaj zrobić, żeby jutro rano wstać, zjeść, wykąpać się, ubrać, nie wiem, uczesać.
i jechać. Ale już generalnie wszystkie nagrody, nie nagrody, już mamy popakowane w kartonikach, tylko je upchać.
Tylko gdzie my to upchamy?
Gdzieś wymyślimy.
Mamy strasznie dużo tych rzeczy. Uwaga, teraz wystawiam cierpliwość mojego Michała na yy, próbę. I to nie chodzi o to, że jestem ciężka i obciążam amortyzatory, czy co to tam, ale mogę porysować zderzaczek.
No to głównie o porysowanie chodzi. Dobra, co? Zabieramy się za pakowanie. Dalej.
Do roboty.
Kupa roboty jeszcze dzisiaj.
Do roboty.
No i mamy kolejny dzień przygotowań. Pakowania się tak naprawdę do zlotu. Audi już zapakowane. Zapakowane jest po sufit, cały bagażnik. Nawet roletę musiałem wyciągnąć. W przyczepie już prawie mamy wszystko. Tu jeszcze jeden taki duży karton musiał się niestety zmieścić. Jeszcze tutaj troszeczkę, słuchajcie, upchamy. Ale myślę, że się zabierzemy, a to jest najważniejsze. No i chciałbym jeszcze od razu na wstępie wrócić do tematu naszego movera, który się zepsuł, P jeden, który nie dojeżdżał do koła, naszych przygód z P jeden, zamawiania części, bo na pewno wielu z Was to będzie interesowało.
Także już opowiadam historię dalej. Oczywiście od tamtego odcinka, kiedy to się zepsuło, już minął ponad miesiąc. E, maili wymieniliśmy, nie wiem, z siedemnaście. Kilka razy prosiłem, żeby się odezwali, bo się nie odzywali. Także em, no, kontakt był jaki był. No i słuchajcie, już po wszystkich mailach, e, gdzie wytłumaczyłem, co potrzebuję, jaką część tu potrzebuję, pan mi napisał, że e, tego się nie da rozebrać, bo to jest wklejane, e, to muszę wysłać do regeneracji do nich. Ja oczywiście, no jak wszyscy przed sezonem, mówię, że nie ma takiej możliwości, żebym cokolwiek wysyłał do regeneracji, no bo przyczepa jeździ. No nie rozbiorę movera i nie wyślę do regeneracji. No ale pan mnie dalej przekonuje, że nie jestem w stanie tego naprawić, bo to jest wkręcane, wklejane, to specjalistyczny sprzęt jest do tego potrzebny. Mówię, proszę pana, a ja już to tak naprawdę zrobiłem. Tokarz sobie z tym poradził z dnia na dzień, nie było jakichś tam problemów, chcę takie i takie części i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście na nic się zdało, że zaraz po em, gwarancji to się zepsuło, nie miało to żadnego znaczenia. W każdym razie, słuchajcie, zamówiłem części, zaraz wam je pokażę, zaraz powiem, ile one kosztowały. E, I e, nie życzę nikomu, żeby komukolwiek, e, ktokolwiek musiał e, walczyć z, z producentem P jeden o części, bo to jest po prostu dramat. Kiedy my potrzebujemy jakiejś części w miarę szybko, a my musimy się przez miesiąc wymieniać mailami, żeby co, czegokolwiek się dowiedzieć, jest to słabe. Jest to naprawdę słabe. Już wam pokazuję, bo dokładnie wczoraj przyszły części, które zamówiłem. I oto to. Zobaczcie, tutaj ja to spiąłem, żeby mi się po prostu nie zgubiło. Tu jest ta tulejka, w której mi się zmielił gwint w środku. Ta tulejka oczywiście jest dostępna, dostępna osobno. Powiedziałem panu, że ja chcę ją kupić, koniec, nie ma tematu, ja sobie poradzę, niech pan się nie martwi. No ale oczywiście całą moją obawę, całą moją obawę jest w tym, że ten, ta ośka, która jest w środku z tym gwintem trapezowym, że ona w końcu strzeli. Że ta tulejka może wytrzymać, ale w środku strzeli ta tulejka. No i oczywiście pan mi powiedział, że voila, cały siłowniczek do P jeden. To jest cały siłowniczek, który jest odpowiedzialny za dosuwanie koła. Tak, jak wiecie, w tym miejscu, tutaj w tym miejscu jest ta tulejka brązowa, która jest, jak widzicie, wkręcana na gwint i na klej. To, co już tłumaczyłem. Tych, którzy nie oglądali, to zapraszam do tego vloga z tej awarii, kiedy to rozbierałem. Także musiałem sobie kupić cały taki siłowniczek. Oczywiście ten siłowniczek, lewa, prawa strona jest taki sam, więc jeżeli strzeli z jednej czy z drugiej strony, to nie ma obawy, bo pasuje na obie strony. Problem jest też taki, że kabel niestety trzeba ciągnąć przez całą przyczepę aż do sterownika, bo jest w całości, no chyba że go gdzieś utniemy i po prostu połączymy. Jak już wspomniałem, po miesiącu przerzucania się mailami zamówiłem taki siłownik, zamówiłem tą tulejkę. Oczywiście ta ośka, podobno w środku, ta ośka, która tutaj jest, jest razem, występuje razem z łożyskami, tylko że te aluminiowe tutaj rurki podobno są wklejane i pan mi zapewniał, że nie jestem w stanie sobie poradzić. Jeżeli tą tulejkę udało mi się wykręcić, gdzie jestem, pan powiedział, gdzie jestem pierwszy, że komuś się udało to rozebrać, to tej ośki na pewno nie wymienię, więc słuchajcie, żeby nie było, że zostanę w czarnej D w momencie, kiedy to się skicha, zamówiłem cały taki siłownik. Ten siłownik, słuchajcie, kosztuje. Oczywiście też zaznaczę, że mimo tego, że zepsuło się to zaraz po gwarancji i em, firma nawet, że tak powiem, nie drgnęła w tym kierunku, żeby dać chociaż jakikolwiek rabat na te części. E, I już Wam mówię, taki siłownik kosztuje dziewięćset pięćdziesiąt złotych. Także mam taki siłownik, kupiłem go sobie, niech sobie leży w zapasie. Jak się skicha, no to mam go, nie będę musiał czekać e, miesiąc na kolejne jakieś części w razie gdyby się coś działo. Moje zdanie, oczywiście moje prywatne zdanie. Dałem się namówić na P jeden, bo opinie miała najlepsze, zresztą serwis mnie zapewniał, że tylko ten mover będą montowali. Wcześniej, jak zaznaczę, miałem Enduro, nic się z nim nie działo w poprzedniej przyczepie i szczerze Wam powiem, że biorąc pod uwagę, że ten mover kosztuje dwa razy tyle, co mover Enduro, to ja uważam, moje zdanie jest takie, że nie wart jest tych pieniędzy. Raz, że się zepsuł zaraz po gwarancji. Oczywiście to może być pech, tak? Ale ja już więcej P jeden nie kupię. Ze względu na to, nawet na dostępność części, nawet na to, że e, przez miesiąc trzeba się skontaktować, żeby te części wytypować, a co dopiero je mieć. E, to jest jedna rzecz. Druga rzecz, uważam, że ten mover jest fajny, ma siłę, jest z nierdzewki, wszystko jest. Ale rozbierając to i patrząc, jak to jest zrobione, jaka ta tulejka jest, jeszcze was odwrócę, wam pokażę. Jaka ona jest króciutka, gdzie jest miejsce, słuchajcie. Zobaczcie, dwa centymetry. dwa centymetry ma ta tulejka. I te dwa centymetry muszą wytrzymać całą moc dociągania tego całego silnika dookoła, a jak wiemy, ta siła jest dosyć duża, ze względu na to, że no aż tą oponę e, przygina lekko, a tam jest cztery i pół bara ciśnienia. Więc e, podsumowując, e, jak już to rozebrałem, jest to zrobione trochę słabo, bym powiedział. I e, moje oczywiście prywatne zdanie, nie musicie się z nim zgodzić, ale jeżeli kiedykolwiek będę zmieniał przyczepę, e, będę zamawiał mover, to na pewno nie będzie to P jeden. Także póki co, części mam zapasowe. E, jeżeli ktoś e, będzie miał taki, taki problem, czy też problem z jakąś inną częścią, no to musicie się troszeczkę uzbroić w cierpliwość. Być może ja tylko tak trafiłem, tak? Że to tyle trwało, ale jeżeli No będzie taka przygoda, to musicie o tym wiedzieć, że to nie będzie tak, że sobie napiszecie maila, zamówicie części i one jutro będą. No bo to po prostu w P jeden tak nie działa. No i generalnie mają takie podejście do klienta, a nie inne. Dobra, kończymy temat P jeden. Po co się denerwować? Zazwyczaj jest tak, że te takie prowizorki, dorabianie jakiejś tulejki chodzi dłużej niż ten cały oryginał. Miejmy nadzieję, że też tak będzie. A my dalej, słuchajcie, pakujemy. Potrzebujemy jeszcze z godzinki, myślę, żebyśmy mogli wyjechać. Znając Anię, to półtora. Bo już jeszcze jakieś żarcie robi, cokolwiek, coś tam jeszcze, ciuchy już wszystko mam spakowane, lodówka spakowana. Już jest bliżej końca. No i w końcu nadeszła ta chwila. Spakowani. Ruszamy. Ania już zamyka chałupę. Auto już spięte z przyczepą. Światełka sprawdzone. Także gotowi do drogi. Jeszcze tankowanie dziś po drodze nas czeka. Ale nie ma wyjścia. Jeszcze muszę zerknąć. Movery się cofnęły. Póki co chodzą. To jest ok. Trochę nam przypyliło jakieś drzewa pylą. I trochę ją mamy brudną, ale już nie ma czasu. Nie ma czasu, słuchajcie, na mycie. No dobra, to odzywamy się już po drodze. No jesteśmy na stacji, tankujemy. Paliwo pięć dziewiętnaście, można tankować. O kurde. Chyba jeszcze nie. Ale miało być. To nic, czekamy. Jak widać za mną, stanęliśmy w maku. Trzeba coś jeszcze zjeść, bo jak już przyjedziemy, będziemy się rozkładać, to już nie bardzo będzie na to czas. A jesteśmy, słuchajcie, w Mrągowie. Przejechaliśmy trzysta kilometrów. Jesteśmy w Mrągowie. E, Jedyne co paskudne, to jedziemy cały czas pod wiatr i kurczę, cholernie nas trzyma ten wiatr. No ale co zrobić? Tego się nie przewidzi. Jedziemy, może nie, że dłużej, ale na pewno mamy spalanie o prawie dwa litry wyższe niż zwykle. Tutaj już kiedyś, w zeszłym roku jak jechaliśmy na zlot, to tutaj też się zatrzymaliśmy przy tym McDonaldzie z Pauliną i z Darkiem, z naszym karawanikiem. Tu się spotkaliśmy, jechaliśmy już razem z tego miejsca. Obejdę jeszcze przyczepę dookoła, ale chyba wszystko w porządku. Bo praktycznie od, od nas, od tankowania jechaliśmy jednym ciągiem. Kółka mm, letnie. A opony też letnie. No dobrze, proszę Państwa, czekamy na jedzonko. Przynajmniej ja czekam, aż dziewczyny przyjdą. Zjemy coś i oczywiście widzimy się już na miejscu. Już jakieś ekipy są. E, nawet wiemy jakie, ale to wy już zobaczycie, jak wjedziemy. Czekają na nas. Także do zobaczenia na miejscu.
Godzina szesnasta dwadzieścia, dojeżdżamy. Jechaliśmy w sumie pięć godzin.
Tak.
Ale jeszcze mieliśmy postój.
Ja nagrywałem przy maku.
A, to nawet nie wiem, nie było mnie w tym czasie.
No. Słuchajcie, pięć godzin, no myślę, że całkiem niezły wynik na trzysta siedemdziesiąt kilometrów.
Także całkiem fajnie nam poszło.
Droga była całkiem dobra, nie?
Tak, i już załogi, które już są na kempingu, do nas wydzwaniają, za ile będziemy.
Dzwonili do nas przed jedenastą, mówili, że nie wiedzą, czy dożyją do szesnastej.
Tak.
Dzwonili teraz do nas i, i mówią, że teraz to już nie wiedzą, czy mają jeszcze tak długo czekać, a zostało nam jakieś dziesięć kilometrów do celu. Także my już będziemy, zapraszamy serdecznie.
I wysyłają zdjęcia, słuchajcie, prawdopodobnie zrobili kociołek.
No i dojechaliśmy.
Jesteśmy.
I teraz będzie, uwaga, będzie powtórka z rozrywki dwa lata temu. Wjeżdżamy na kemping Park Mazury.
<laughs> O, zobacz.
<laughs> Dobrze, że wyjęliśmy kamerę, ale jazda.
Ale jaja.
Ale jaja, jak berety oni nam zrobili. <laughs> Zrobili nam bramę, zastawili samochodami wjazd. Nie wierzę, czym chata bogata, tym rada. Mama mia. I pan Baluch, uwaga teraz.
Słuchajcie, przykro mi, ale to jest impreza zamknięta i nie ma wolnych miejsc, więc e, musicie poszukać sobie innego kempingu.
Ja, ja, ja będę przed bramą, wyjdziesz przed bramę, nie? Raz o czternastej.
Ale jaja.
Aha, w ogóle wjazd to jest bez flaszki się nie da tu wjechać.
Matko.
Bo to...
Matko i córko. Mów. Mo. Dzień dobry.
Dobry.
Ja wie... Ja wiedziałam, że będzie jakiś numer. Michał mówi, wyjmij kamerę.
Co ty? Ale skąd?
Cześć.
Tego numeru.
Cześć.
Po prostu myśmy tu Nie mogliśmy się doczekać z wami wypić już na dwóch.
Dzień... Dzień dobry.
Bo gdybyśmy, gdybyśmy
Cześć. Ale Michał mówił...
Ja już jestem wolny.
czekali na was tam, to jednak byśmy musieli dłużej czekać.
Bramę przekroczyłem.
Tak, a ty szybciej. O matko.
Stwierdziliśmy, że wyjdziemy troszeczkę w waszą stronę i wtedy...
Ja już, ja muszę prowadzić może dzisiaj jeszcze.
Do czego?
Kurczę, myśmy całą drogę pod wiatr. Trójmiasta cały czas pod wiatr.
Chyba nas.
Ja miałam... <laughs> Ja.
W tym to akurat jest dobry Artur.
No to na zdrowie.
Na zdrowie. I dalej yy, te samochody tu stoją. Nie, nie można wjechać na kemping, słuchajcie.
To wyście za nami jechali.
No właśnie o to chodzi. Cześć Michał.
Cześć.
Dzień dobry.
Cześć.
Dobry. Cześć.
Cześć. Cześć.
Dzieje, co tu się dzieje?
No wiesz, jakoś tam się tak dziwnie...
Cześć. Cześć, Agusia.
Nie, słuchajcie, nie.
To wy zaraz za nami jechaliście.
A wy dopiero przyjechaliście?
Tam do stołu, Darek, teraz. Karniaki, bo inaczej nie wiedziesz.
Ale słuchajcie, może wypuścimy Basię.
No ty na pewno nie znasz. Tyle lat tu nie byłaś.
Ale dobra, powiem wam, że super knajpa. Znaczy to, to bardzo tanie jest.
Widzieliście już, jakie było przywitanie. Super, bardzo się cieszymy. Już tyle załóg jest. A przypominam, dzisiaj jest dopiero środa.
Zobaczcie. Niewielu nas jest, ale jednak. Baluchy, kuniki, nasz karawanik, zolciaki. O, właśnie. Joanna z Michałem, bardzo proszę, ja przed chwilą ich przez okno podglądałam, oni tańczyli.
Michał, ile ci tego nalać?
Dzień dobry, wija- witamy się. O, proszę, i nasz karawanik Dariusz.
Nie, nie, nie polewam już.
Machamy. Bujajcie się, bujajcie się. Proszę, Artur, nasz kolega. Artur Barman.
Jaki barman?
Artur Barman.
Barman jest.
I tak to wygląda. Siedzimy sobie przy wodzie. Komary tną wściekle. Ale jesteśmy zabezpieczeni. Mamy mugi, magi, muga. O, takie płyny mamy dla dzieci, dla dorosłych, różne, do wyboru, do koloru, także nie jest źle. Jedzonko mamy, kociołek, bigosik. Jest superowo. Także kochani, tak jak już mówiłam, cały czas czekamy na Was. Do zobaczyska.
Słuchaj, i dałem się namówić na bałchazowski ty.
Idziemy już na Camping Park Mazury od wczoraj. E, zabawa trwa. E, dzisiaj przygotowujemy wszystko na zlot. E, zabraliśmy się za e, przygotowywanie niespodzianek dla Was i chciałam Wam teraz pokazać, bo nasze dziewczyny mm, zabrały się za to. Mamy, powiedziały nam, że mamy sobie pójść i one sobie poradzą. Trochę tej roboty mają. Nie chcę im przeszkadzać, ale trochę po cichutku na paluszkach wejdę i Wam pokażę, co one tu działają. To nasze dziewczynki się gimnastykują, układają. Tak. Pokażę Wam tylko tak. Ciach, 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 ciach. Żeby nie za dużo. Przed chwilą było nas więcej, bo pomagał. Pomagało nam bardzo dużo ludzi. Znaczy bardzo dużo. No było nas kilka osób i bardzo szybko i zręcznie poszła nam ta praca. Także e, chciałabym Wam bardzo podziękować za pomoc. Ale mamy takich fajnych ludzi, znajomych, takie towarzystwo, że naprawdę nie trzeba prosić dużo. Sami proponują, sami się oferują, przy tym jest zawsze dużo śmiechu, kupa zabawy. Także jest świetnie. A póki co pokażę Wam jeszcze tylko. Odwrócę, jest nas garstka.
I wczoraj właśnie w tym towarzystwie imprezowaliśmy i się bawiliśmy. Było cudnie, były tańce, były śpiewy, muzyczka, było jedzonko pyszne. Także Ameryka. Podoba nam się, bardzo nam się podoba. Nasz Kubuś łowi rybki. Tu ma pełno wujków wędkarzy. Dostał pudełko robaków i powiem wam szczerze, że jestem w ciężkim i wielkim szoku. Później wam pokażę na pewno, ale łowi jedną za drugą. Ciach, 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 ciach. Niesamowitego ma farta chłopak. I jest przy tym nie taki, nie zachowuje spokoju, nie relaksuje się przy tym, tylko lata, szarpie, zarzuca, puszcza, tak, śmak. I naprawdę, kurczę, ja nie wiem ile, cztery, pięć ryb dzisiaj już złowił i to takich dosyć sporych. Panowie je wsadzili do koszyka i pływają sobie póki co w wodzie w koszyczku. O, mają rybę. Mają rybę. Pod bierakiem. Agniesia pomaga. Słuchajcie, naprawdę, no chyba będziemy jedli przez następne trzy dni ryby na obiad. Po drugiej stronie jeziorka też ekipa wędkarzy. I tak to wygląda z tej strony. Teraz się wiaterek uspokoił, jest bardzo przyjemnie. Siedzimy w krótkich rękawach, w krótkich spodenkach, bo, bo jest naprawdę ciepło, fajnie. A jak ja już chodzę w krótkim rękawie, to musi coś znaczyć. I ten, kto mnie zna, to wie, że ja jestem zmarzlakiem, z zepsutym termostatem. Niestety z mojego rocznika termostatów już dostać nie można, także nie jest do wymiany. Czekam na lepsze jutro i na lepsze czasy, kiedy zrobi mi się troszkę cieplej. No i co? I tym miłym akcentem żegnam się z wami na razie. Panowie nasi pojechali do sklepu, dokupić jeszcze nam potrzebne rzeczy do ogniska, tak żebyśmy się mogli naprawdę przygotować pełną gębą. Naprawdę, postaraliśmy się. I uważam, że będzie bardzo fajnie i cudnie. Hej!
I teraz zapraszam Was już na kolejnego vloga, który już będzie typowo ze zlotu. Także piątek, ruszamy na całego. Do zobaczenia, pa.